Witam Was w drugim dniu Vlogmas. Mówię cicho, bo jeszcze śpiochy śpią. Jest dziewiąta rano, ja już, ja już jestem całkiem wyszykowana elegancko, bo za jakąś godzinę muszę wyjść na moje zaliczenie ustne z francuskiego. Trzymajcie kciuki, mam nadzieję, że pójdzie mi dobrze, ale jestem jakoś strasznie zestresowana. Tak jak Wam mówiłam, z uwagi na fail z pędzlem staram się jak najmniej stosować makijażu na twarzy, żeby nie wyglądać potem jak w masce, bo nakładanie pudru wacikiem to nie jest <laughs> najlepsze rozwiązanie. Udało mi się już poćwiczyć, wykąpać się, naszykować, więc teraz będę robiła sobie jakieś śniadanko. Jestem strasznie, strasznie, strasznie głodna. Dotarłam do szkoły, pogoda jest po prostu obleśna, pada deszcz i jeszcze wieje na ciebie tym deszczem. Zaraz mam egzamin, stresuję się bardzo, ubrałam się elegancko, mam nadzieję, że zaraz będę połowa trwać tylko pięć minut, więc jakoś przeżyję, potem się odezwę, już trochę ochłonę. Już wracam do domu, nie wiem, czy mnie słychać, bo wieje wiatr. Poszło szybko, wyszłam bez kolejki, powinnam była dopiero teraz zacząć, ale już wracam. Nie wiem, w ogóle zadał mi inne pytania niż miało być zadane, więc nie wiem, jak mi poszło, ale nie było źle, więc się cieszę, że jestem już po. Postanowiłam wrócić do domu pieszo, ponieważ mój autobus odjechał. Jest bardzo ciepło, bo jest jakaś odwilż i mogę wam zdradzić najcudowniejszą rzecz. Dzisiaj robimy sushi i cały motyw przewodni dzisiejszego vloga jest o tym, jak zrobić przepyszne wegańskie sushi. Jestem już w domu, chwilę odpoczęłam i zebraliśmy się już poważnie za sushi. Jest strasznie głośno, bo smażymy różne rzeczy, robimy sosy i tak dalej. W sumie w większości robi to Maciek, ale ja chętnie to udokumentuję. A już część rzeczy jest zrobiona, teraz wam wszystko po kolei pokażę. Jest już prawie trzynasta, więc ja jestem strasznie głodna, więc pozwólcie, że zjem sobie marchewkę. Zrobiłam małe rozeznanie w kuchni. Właśnie smażą się pieczarki, mamy już podprażony sezam. Zrobiliśmy sos z marchewki, z imbiru, pieprzu i miodu, który przełożyliśmy do takiej właśnie um, improwizowanej tubki, po to, żeby potem ładnie ozdobić nasze um, sushi. Także praca w re. Na ten moment jestem mało przydatna, więc może zajmę się innymi rzeczami. Okej, tutaj mamy wszystkie składniki, które idą do sushi, oprócz oczywiście sosu, ryżu i wasabi. Wygląda to jak widzicie, gwoli ścisłości, podsmażone tofu, podsmażone pieczarki, ogórek, sałata, marchewka i podprażone. Miało być też awokado, ale zupełnie przypadkiem wczoraj zjadłam połówkę na lunch, nieświadoma tego, że ma ono swoje przeznaczenie w dniu dzisiejszym. Także musimy się obyć bez niego, jednakże ja jestem już taka głodna, tak szczęśliwa, że absolutnie będzie mi to przeszkadzało. Jesteśmy już w dalszym stadium tworzenia sushi. Na nori już jest położony ryż i teraz Maciek układa po kolei wszystkie nasze składniki. Jeszcze sos będzie, tak? Do środka czy na?
Nie, no.
Sos już będzie... Sorry za te karetki, policję. Sos będzie w ostatnim um, momencie nakładanego, już będziemy mieć wszystko ładnie pokrojone. I słuchajcie, właśnie to jest... Um, przybliżę się. To jest um, Podsmażone tofu, które moim zdaniem, tak jak ostatnio jedliśmy do sushi, najbardziej robiło cały smak. Było po prostu niesamowicie przepyszne. Troszeczkę przy-, właśnie przez to, że jest podsmażone, to trochę dawało taką imitację jakby tempury, bo to było coś takiego lekko chrupkiego, innego niż właśnie te świeże warzywa. A oto nasza pierwsza drużyna, która czeka, aż będzie skonsumowana, bo robimy teraz, em, drugi zestaw, nieco inny, mm, inna kategoria smakowa. Jest marchewka, jest sałata, teraz sezam, zaraz pójdzie ogórek.
Sałaty nie ma, to wasabi.
A, to wasabi. <laughs> Boże. Ja specjalista. Teraz będzie sałata, ogórek i w tym wydaniu będą pieczarki. I to jest generalnie taka łagodniejsza opcja, bo tamta, ym, jest właśnie z tym sosem imbirowym, więc jest nieco bardziej intensywna, ale ta jest równie przepyszna. Boże, jak ja kocham pieczarki. Zobaczcie, jakie piękne. Okej, na koniec poszedł ogórek. I to już chyba wszystko, tak?
Tak.
W końcu skończone. Teraz, e, robimy sesję zdjęciową naszym sushi, ponieważ na stronie powinien lada dzień, mam nadzieję, że jak klikniecie link w opisie, e, pojawić się, em, post z dokładnym przepisem na to sushi, bo uwierzcie mi, jest po prostu genialne. I jeżeli jesteście weganami, jeżeli nie jesteście weganami, naprawdę warto, e, ich spróbować, bo powiem Wam, że tak jak byłam w House of Sushi, zamówiłam wegetariańskie, em, sushi, tak, to ma, <laughs> to ma sens, e, to ten smak naprawdę się nie umywa. Tutaj mamy tę teksturę, której, e, brakuje właśnie w takim zwykłym warzywnym sushi, em, która imituje jakieś właśnie jakąś krewetkę, jakąś tempurę czy rybę, także serdecznie naprawdę Was zachęcam. Ja już naprawdę chcę usiąść do stołu, więc mam nadzieję, że nasza sesja się już, y, kończy. Do obiadu jeszcze trochę czasu, więc zrobiłam sobie herbatę zimową z różnymi korzennymi przyprawami, z maliną, z cynamonem, z imbirem i tak dalej, i tak dalej. Mam ciastko gryczane i, ym, czekoladkę adwentową z drugiego grudnia. Kary z wczoraj zjedzona, teraz nie wiem, czy słyszycie, robi się popcorn, bo to dla nas zdecydowanie za mało jedzenia. E, w tle nie widać, co jest na ekranie, ale zaczęliśmy oglądać nowy serial, bo jak wam mówiłam wczoraj, skończyliśmy Grę o Tron, więc teraz zaczynamy mister Robot. Żadnych spoilerów w komentarzach, <laughs> proszę.